Witam wszystkich w kolejnym odcineczku u mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku mamy taką oto serię jak Rozwojowe Gospodarstwo, czyli no standardowo seria się pojawia co drugi dzień, żeby nie było pytań w końcu o to, bo się pytacie, kiedy ta seria będzie, kiedy ta będzie. Wiem, że jest fajna, ale no trzeba jednak czekać, przynajmniej, przynajmniej ten jeden dzień odstępu, żeby był pomiędzy odcinkami. No i co dzisiaj? Dzisiaj, tak jak w tytule zobaczyliście, zakup krów, także napiszcie hashtag sto, po prostu sto, nie wiecie, że sto, czyli jeden, zero, zero, tylko sto. Tak, tak, tak to napiszcie, a ja wam przypnę do tego serduszko. Wbijajcie na Instagrama, bo naprawdę fajne dwa mody się szykują, brakuje do jednego moda trzysta parę obserwujących i do drugiego moda brakuje osiemset parę obserwujących, także jeżeli udostępnicie mojego Instagrama na swoim Facebooku, polecicie znajomym mojego Instagrama i założycie sobie Instagrama, bo pewnie większość osób z was nie ma tego Instagrama, no to, no to szybko te mody zostaną wydane dla was. Ja dzisiaj niedługo będę pokazywał na live'ach, także wbijajcie, no i udostępnijcie ten film, bo lecimy po czterdzieści koła subów. Tyle. Wszystko, wszystko chyba powiedziałem. No i tutaj oczywiście jest cały, cały ambaras związany z tą kiszonką, bo jej już tutaj nie mamy. Tutaj jest oczywiście jeszcze takie no, krótkie wam przedstawienie zrobię, że tutaj mamy dużo tej kiszonki. E, oczywiście żadnych nowych nabytków jak na razie nie ma. Płyta na obornik jest zapełniona, tak, no nie wiem ile to się mieści tego wszystkiego, ale, ale gdzieś to zapełnienie jest spore i będziemy to wywozić, tak samo gnojówka. Dobra, podejdźmy sobie tutaj, gdzie te zwierzęta możemy kupić, e, jeżeli w ogóle dobrze pamiętam, jeżeli no nie. Bo też się to... O, dobra, git. E, pisaliście, że krowy muszą być takie same, żeby się szybciej, szybciej rozmnażały. Nie zależy mi na tym. E, w tytule będziecie mieli, że pewnie zakup stu krów albo coś takiego. Prawda jest taka, że nie wiem ile ich kupię, bo muszę najpierw sobie ogarnąć, ile ja ich mam tak dokładnie. Jest dwadzieścia dziewięć tych i dwadzieścia osiem tych. E, i jakby chcieć, to pasowało mieć po pięćdziesiąt, ale to będzie za mało, żeby mieć ich sto pięćdziesiąt, to weźmy sobie... Mm, tutaj będzie jedną kupimy trzydzieści plus później <laughs> dobra, dwadzieścia, dwadzieścia, czekaj, dwadzieścia jeden. Kupmy dwadzieścia jeden białych i dwadzieścia dwa białych. Dobra, walić to. Kupujemy. Czekaj, nie to. Mamy troszeczkę pieniędzy, także nas stać. E, czyli dwadzieścia jeden białych, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. dwadzieścia, znaczy dwadzieścia jeden, dobra. E, potwierdź. Kupiliśmy dwadzieścia jeden tych i teraz ja sobie kupię dwadzieścia dwa tych.
Nie wiem, czy mi się nie pojebało. No ale <laughs> zaraz, zaraz zobaczymy to wszystko. E, bo nie wiem, czy się nie pomyliłem o jeden przypadkiem tych brązowych. Zaraz to ogarniemy. Ty, tych mam za mało. Tych mam tylko... E, znaczy po pięćdziesiąt ja chcę mieć chyba sto tych i sto tych kupimy nawet, bo już teraz mamy dziewięćdziesiąt dziewięć krów albo sto pięćdziesiąt. E, czyli kupimy jeszcze dwadzieścia pięć tych i dwadzieścia sześć tych, żeby się tutaj nic nie powaliło. E, tych dwadzieścia pięć? Najprawdopodobniej wziąłem ich teraz dwadzieścia. E, zaraz się przekonamy. Teraz te. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Coś takiego. Zaraz zobaczymy, żeby to dokładnie zrobić, bo kurczę, chcę mieć równe sto pięćdziesiąt krów. E, tych jest siedemdziesiąt, tych jest sześćdziesiąt dziewięć, także tych muszę jeszcze kupić sześć biał-, sześć, sześć tych. Plus muszę kupić, e, sześć... Nie, pię-, pięć brązowych i sześć tych, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wyż-, wyższa matematyka, powiem wam, wyższa matematyka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czy jest git? <laughs> Nie no, chwila prawdy teraz, chwila prawdy, zobaczymy, się przekonamy. Tak, jest po siedemdziesiąt pięć, jak widzicie, wszystko mi się na czerwono zaświeciło niestety, e, bo są naprawdę dosyć duże braki, ja bym proponował od razu to uzupełnić, żeby później nie było lipy z tym wszystkim. E, woda, słoma, weźmy sobie na początek to poogarniajmy, bo naprawdę no tych krów jest dosyć dużo. Ciekawe, jak będzie wyglądało to z wydajnością, jeżeli chodzi o takie rzeczy czysto, e, czysto związane z, z mlekiem, no bo tak naprawdę no wydajność z obornikiem nie robi dla mnie jakiegoś, e, nie wiem, mega wrażenia, że musi być tyle i tyle. Ja się zastanawiam nad jeszcze bardzo ważną rzeczą, kurde, gdzie jest mój tir, bo tira tutaj też, y, jest mi ciężko znaleźć. Ty, no nie wiem w sumie, gdzie jest ten tir. Zaraz, zaraz to znajdziemy, zaraz to poogarniamy. Patrzcie, no tych maszyn jest naprawdę dużo. E, także no po, pogubienie się tutaj to nie jest rzecz trudna. W ogóle odstawmy sobie jeszcze tą maszynkę. No i teoretycznie możecie powiedzieć, że no aerosol to można było nawet i tym zrobić. E, beczułką. A w ogóle Instagrama link macie w opisie, bo zapomniałem powiedzieć. Można było zrobić tą beczułką i po prostu podczepić ten przód i zrobić traktorem. Ale, ale powiem wam, że nie, no bo jednak jest ten tir i trzeba go do czegoś używać. E, na pewno niedługo będziemy już opryski zaczynali, bo te pola są prawie gotowe do oprysków. Jak widzicie, tam jest, y, kukurydza w jakiejś tam fazie wzrostu, zresztą, zresztą później wam to pokażę. Tutaj wszędzie jest rzepak zasiany na tych no, dosyć dużych kawałkach. Tej powierzchni, gdzie rzepak zasialiśmy, jest naprawdę, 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 jeszcze raz naprawdę bardzo, bardzo dużo. Dobra, przenieśmy się. A tu jest tir, dobra, jak on sobie na gospodarstwie elegancko stoi. Bo przyczepę sobie ostatnio chyba soję sprzedawałem, tam soi trochę jeszcze mam. A dziś niedługo zrobimy wielki wywóz mleka, na pewno akcja obornik, ale to po żniwach.
No właśnie, po żniwach, tylko że temat żniw to raczej poruszymy sobie na live'ach bardziej niż na odcinkach. Dobra, niech tu się nam napełnia wszystko. A my sobie teraz weźmiemy Johendera i tym Johenderem, jak widzicie, zostało nam sześćdziesiąt tysięcy, trochę bida w kraju, no ale niestety. Weźmiemy sobie przyczepkę i po prostu pouzupełniamy sobie. W sumie tak źle i tak, tak niedobrze mogłem zrobić tym i tym od razu, ale... Ale no, no, dobra. Dobra, nieważne, niech będzie coś takiego. Weźmiemy sobie i tak tą, bo tą przynajmniej jest łatwiej gdzieś tam poskręcać. Tej słomy miałem chyba maksymalnie, maksymalną ilość, także dzisiaj też i obrządki, coś całkiem innego niż zazwyczaj, bo zazwyczaj to jakieś tam prace polowe, jakieś tam duperele się wymyśla, żeby te odcinki fajnie wyglądały. Tutaj jest całkiem co innego. Też i karmienie tych zwierząt, nigdy wam nie pokazywałem, jakie daję im, no oprócz słomy i siana, nie dawałem im nigdy na odcinku tej kiszonki, coś związanego tematu z T M R. Dobra, załóżmy sobie, że napełnimy całą. Napełnimy całą, bo osobiście uważam, że tutaj wejdzie więcej niż taka jedna przyczepa i chciałem też dobudować czwarty, nie, piąty już strych. I tą inwestycję najprawdopodobniej zobaczycie, jakby go gdzieś tam cofnąć leciutko jeszcze bardziej do tyłu, właśnie coś na wzór, no kurde, coś na wzór tego pierwszego od tej strony i żeby ten jeden był wysunięty, a te dwa były, to by fa- fajny efekt, fajny efekt by to zrobiło, prawda? Dobra, jeżeli chodzi o słomę, to jest tutaj, o tutaj, o w tym miejscu, akurat za dużo tutaj nawracania, nakręcania nie będziemy mieli. No i też zasiałem sobie dużo kukurydzy, bo akcja kiszonka na pewno będzie pokazana, tylko tyle, że jeszcze to jest kwestia czasu. No i wywalamy tą słomę. Tutaj jest pięćdziesiąt dwie chyba tony, czyli pięćdziesiąt dwa tysiące litrów tak dokładnie e, słomy. Czajcie? To, to jest dosyć dużo. E, szczególnie jak się jeździło po polu w tą i z powrotem i się cały czas to zbierało. I tej słomy... <laughs> No dziewięćdziesiąt dwa, czyli no jeszcze jedna przyczepa raczej na sto procent wejdzie. A jak nam nie wejdzie, to walniemy sobie to już do koników. Tą jeszcze jedną. No akurat tej słomy powinno starczyć. No jeszcze jeden strych, żeby tak zapewnić całkowite bezpieczeństwo w razie gdyby nam czegoś zabrakło. Faktycznie by mógł się przydać, także gdzieś tam to sobie będziemy pewnie ogarniali. To jest kwota dziewięćdziesiąt tysięcy. A jeszcze chciałem sobie kupić coś na nawozy i coś na opryski, takie zbiorniczki. Pisaliście, że one są chyba nawet i na ModHubie, także gdzieś tam sobie pobiorę. No, napiszcie, co o tym sądzicie, żeby e, gdzieś właśnie, no może nie tutaj, bo tutaj za bardzo nie ma na to miejsca, ale gdzieś tam w rogu po prostu poustawiać sobie takie zbiorniczki, które będą moim zdaniem robiły fajną robotę. No i na pewno to gospodarstwo na spokojnie w tym momencie możemy powiedzieć, że oj, fajnie wyszło i fajnie się poukładało, prawda? Jest naprawdę, wystrój gospodarstwa mi się podoba. Jeszcze wiadomo, dojdą te płoty, jeszcze dojdą inne duperele i wtedy będzie jeszcze lepiej to wyglądało, ale na razie no płotu nie chcę stawiać, bo jeszcze gdzieś tam świnie, owce, to są jakieś tam jeszcze inwestycje, a później wiesz, się bawić w jakąś tam przebudowę tego płotu, to też moim zdaniem nie ma sensu, bo raczej chyba się nie da przebudować, tylko trzeba było sprzedawać te płoty, a co, co jest też rzeczą najprawdopodobniej ciężką, żeby sprzedać dokładnie ten płot, który nam właśnie trzeba było sprzedać.
I tak jak mówiłem, zostało troszeczkę słomy, ale mamy uzupełnioną na maksa i zobaczmy... O, prawie sto pięćdziesiąt aż wchodzi. No tutaj tych krów można jeszcze więcej oczywiście kupić. E, gdzieś tam ten zakup krów będzie jeszcze... Nie wiem kiedy, ale gdzieś tam kiedyś na pewno na odcinku będzie. E, niedługo będzie sprzedaż koni, bo zaraz wam pokażę, chyba tam mają jeszcze parę dni i będą miały sto procent ujeżdżenia. Dobra, ile tutaj jest? Zero. Wiecie co zrobimy? Zrobimy jeszcze tak, że ja sobie pouzupełniam od razu tą słomę u koników. E, skoro już mam tą przyczepę podczepioną, to czemu by po prostu tego nie zrobić? Mogę puścić od razu opryskiwacz, żeby pracownik mi tutaj gdzieś tam pryskał. Ale na razie, na razie sobie odpuścimy. Chyba nie ma sensu, gdzieś tam zostawię sobie ten temat na live'y. Tak, live'ik codziennie o dziewiętnastej, także, także to jest do ogarnięcia. I tak oglądacie to chyba w środę, jeżeli dobrze pamiętam. Nie wiem nawet ile, wiecie. Tak się tutaj zastanawiam się i to bardzo ile. Weźmiemy sobie dwadzieścia pięć. Zobaczymy, co z tego będzie, bo e, jakby nie patrzeć, no jednak konie dużo, dużo mniej potrzebują tej słomy niż na przykład krowy. Szczególnie, że tej słomy e, w postaci później obornika nie dostajemy od koników, tylko po prostu od krów. E, dlatego patrzcie, ile tu jest w ogóle nawozu, jak my to zajebiście to ogarnąłem. Przynajmniej wszystko mam teraz na miejscu i pod ręką. No, nie sądzę, że to cała przyczepa tutaj wejdzie. Tak właśnie, patrzcie ile poszło, czterdzieści trzy procent. E, trzeba było dużo mniej tutaj zrobić. Ja pierdzielę, teraz lipa. Będę musiał i tak pojechać to wyrzucić. E, woda tam już najprawdopodobniej się napełniła całkowicie. Zaraz podjedziemy, bo nie wiem, czy tej wody w ogóle nam starczy. A jeżeli już no nie starczy, no to weźmiemy sobie po prostu e, i pouzupełniamy sobie wszędzie. Dlatego sobie na razie darujmy tutaj i pojedźmy sobie z tym tirem. Napełniało się? Napełniało się trzydzieści dwa tysiące litrów wody, czaicie? Kurde, to jest naprawdę dużo, to jest naprawdę dużo. E, jakby, jakby nie patrzeć, no, no spora liczba, spora taka. I gdzie jest? Tutaj, tam jest woda, dobra, git. I teraz jest chwila prawdy, dobra, tu nam się chyba będzie samo rozładowywało. Miejmy nadzieję, że nam się samo tak będzie robiło. E, raczej ta beczka na takiej zasadzie działa. My sobie podjedziemy tutaj, wywalimy sobie resztę tej naszej słomy, która nam została. E, no jak widzicie, zostało nam jeszcze dwadzieścia jeden tysięcy. Z tego dwadzieścia jeden tysięcy. No słoma akurat do T M R aż tak bardzo nie jest potrzebna. Wiadomo, że bez tego się nie da zrobić, ale mi chodzi, że nie jest bardzo potrzebna w dużych ilościach, bo tutaj jednak do T M R bardzo, bardzo mało idzie właśnie tej słomy. Nie wiem, czy tu sobie, jak tu sobie wjechać. Nie no, wjedziemy chyba o tak, o tutaj dobrze też to poustawiałem, bo przejazd jest jak najbardziej elegancki i prestiżowy. Widzicie? Nie zaczepiamy. Dobra, wysypmy.
I git. E, jak wygląda sprawa z tymi krówkami dalej? E, woda naprawdę, nie wiem, czy to się coś powiększyło, czy nie, no może stoi w miejscu. I T M R jest tylko na czerwono, czyli to T M R trzeba będzie pouzupełniać. Dobra, na razie niech sobie stoi tutaj. I czy to nam leciało? Nie, moi drodzy, to nie leciało, dlatego właśnie było dalej na czerwono. Czyli jednak napełniać można podczas gdy się nie siedzi w, no załóżmy już ciągniku, ale jednak rozładować już nie można. Fajna sprawa, naprawdę logiczna, logiczna. Pozdrowienia dla twórców gry. Ale czuć, czuć te, ten dźwięk nawet, czuć dźwięk, słychać dźwięk. Że coś tam ta woda leci. Patrzcie, jak tego jest mało w tym korycie, no nie? Pierdziele, jak ja tu będę musiał całe koryto nalać, to będzie lipa. Patrzcie, sześćdziesiąt dwa, ja pierdzielę, sześćdziesiąt dwa to jest połowa, czajcie? No i na... Mhm, tutaj się nie wyrobię z tym, o. E, jeżeli chodzi o właśnie zapotrzebowanie na wodę, zapotrzebowanie na słomę, zapotrzebowanie na T M R, no, waliliśmy się troszeczkę w problemy, no bo jednak jest to, no nie są to małe ilości, prawda? Są to naprawdę bardzo duże ilości, no wszystkiego tak naprawdę do, odnośnie właśnie zajmowania się tymi zwierzętami, jakimi są krowy. No u kur to ile? No nasypiesz tej pszenicy, posprzątasz im, zbierzesz te jajka i tyle. Tutaj, tutaj u krów to jest po prostu, no przepaść, jest tak dużo roboty przy tych zwierzętach. E, no chcieliście, żebym się tym zajmował, chcieliście, żebym te krowy gdzieś tam miał. Dojdą świnie, to <laughs> najprawdopodobniej świnie to jest... E, znaczy no może nie, nie najprawdopodobniej, tylko na pewno świnie to jest też dosyć duże zajęcie. I naprawdę dużo się jest z tym pierdzielenia. E, nie wiem, czy wiecie, jak się daje T M R, nie wiem, dużo osób tam pisało w komentarzach, co to jest w ogóle T M R, już wam pokazuję. T M R to jest gdzieś tyle słomy. Gdzieś tam, żeby było około pięćdziesiąt procent razem T M R plus słomy plus siana, żeby było razem, prawda? I drugie pięćdziesiąt procent to jest już tylko kiszonka. I ja to robię zawsze tak mniej więcej z tych proporcji. I są to zazwyczaj dobre proporcje. E, nie, tam z raz w życiu mi się tylko zdarzyło, jak nasypałem przez przypadek dwa razy siano, e, że po prostu mi się nie zrobiło to T M R i musiałem wszystko na nowo robić. No niestety. Ale tak to właśnie też czasami się dzieje. A my sobie podlecimy tutaj i odkryjemy sobie ten silos. No w sumie, w sumie git, no nie? Nie będę go odkrywał w całości, no bo to, co gdzieś tam leży na środku, nie mamy, nie mamy po prostu potrzeby tego odkrywać. E, wszystko, co tutaj jest, to będziemy sobie to zbierali. No i tu, tutaj też jest więcej, tutaj jest jednak więcej tego, e, tej całej kiszonki niż na przykład mieliśmy tam, dlatego No, no, kurczę, nie wiem, no bo tak na oko to jest tego dużo, ale... No widzicie, są praktycznie idealne. No można było nawet jeszcze więcej siana. Czyli mniej, znaczy w sumie nie, może, no, no troszeczkę więcej siana, tak do dziesięciu, jeżeli będziemy sypać, e, to będzie jak najbardziej spoko. O i też właśnie tak jak się zastanawiałem teraz przed chwilą e, i wam mówiłem odnośnie tego silosu na, no na, na, na ten, na tą kiszonkę. No to na pewno z tego pola, zaraz wam pokażę z jakiego pola i będzie dosyć dużo... Czekaj, to jest rozładowanie, także nie, nie mogę teraz wyjść i wam pokazać, bo wiadomo, że e, przestanie mi rozładowywać. No i też to się jakoś tak dziwnie, bo się nie podnosi <laughs> w ogóle. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi z tym, z tą kukurydzą, żeby wam pokazać to pole. No, no jak, jakie po prostu ja mam możliwości aktualnie, mam tych pól dosyć dużo, jakoś wtedy przez krzaki może przejdziemy. Patrzcie, to wszystko jest zasiane kukurydzą, czajcie, to wszystko jest zasiane kukurydzą, te pięćdziesiąt procent nawożenia trzeba to jeszcze opryskać e, i będzie zajebiście, także dzisiaj na live zrobimy sobie pryskanie, wy to oglądacie w środę, ja to wszystko nagrywam we wtorek, także i też i we wtorek będzie, mm, będzie akcja pryskania, także jesteście do tyłu troszeczkę osoby, które nagrywają, <laughs> nagrywają, oglądają odcineczek. Dobra, tutaj John Deere sobie stoi, my sobie dalej to będziemy uzupełniać. Nigdy nie róbcie tego bez chudów, bo, bo później może się okazać, że tak trochę wam to średnio wyjdzie. Dobra, siana więcej teraz damy. No dziewięć, dziewięć, niech będzie, pięćdziesiąt dwa procent. E, miejmy nadzieję, że coś z tego będzie. To jest też przykryte. No najlepiej było jednak się nie pierdzielić i po prostu to też odkryć. Przynajmniej dotąd. No i nam się odkrył prawie cały silos. Taką prostą metodą. No jak widzicie, wszystko już się praktycznie zrównało. E, zobaczymy, czy nam wyjdzie to jeszcze lepiej niż wcześniej, czy może jednak gorzej nam wyjdzie. W każdym bądź razie, aby się świeciło na zielono, to już jest dobrze to zrobione. A jeżeli się świeci któroś wam na czerwono, to nie wyładujecie T M R, tylko wyładujecie tak dokładnie chyba, chyba siano samo, jeżeli dobrze pamiętam. Siano z trawą albo nie wiem, nie pamiętam dokładnie. To mi się raz to zdarzyło i właśnie zapomniałem, na jakiej zasadzie to później, e, mi się to wyładowało, prawda? I też właśnie mogę wam już teraz pokazać, że jednak przy takiej ilości krów mamy sto, no dwieście tysięcy T M R. I dwieście tysięcy T M R, jak pewnie zauważyliście, moi drodzy, to jest, chwila uwagi, około czterdzieści procent, czajcie.
Bo mi jest to ciężko zrozumieć właśnie no, no powagę tego wszystkiego, no bo jednak jest prawie dwieście ton tego T M R. A jakby nie patrzeć, tutaj się mieści z osiemnaście, to ja muszę nieźle zapierdzielać, żeby po prostu to zrobić dobrze. No i też gdzieś tam innych karmideł, karmideł, tych mieszadeł, jak zwał, tak zwał, nie ma. Nie ma innych, to jest największe w grze i jeżeli macie jakieś, no czy no, no też i mody, no ale mody, jeżeli macie coś takiego, że wygląda tak samo, a nagle robi, nie wiem, z dwadzieścia procent, nie wiem, no może dwadzieścia nie, ale sto procent więcej, no to to tak z realnością jest, ma mało wspólnego, dlatego ja też staram się dbać o to, żeby to realnie wyglądało, ale też jakoś no fajnie bym chciał sobie to urozmaicić, bo jest naprawdę ciężko, jest naprawdę ciężko to na pewno ogarnąć, szczególnie, że to są gdzieś dopiero początki, no bo tych krów można mieć chyba, to zaraz zobaczymy, ile tych krów można mieć. dwieście. A to mamy prawie już maksa, ja myślałem, że tu jest ze czterysta pięćdziesiąt tych krów może wejść. Czyli ta produkcja już ładnie leci, jak mamy sto pięćdziesiąt, jeszcze pięćdziesiąt krów się kiedyś kupi. Ale to, to nie teraz, to, to nie jest już na moją głowę i nie na mój czas, bo to jest za dużo zajmowania się tym wszystkim i za małe zyski są z tego. Teraz to nam obornik będzie sypał jak powalony. Nie wiem, co robić z tym obornikiem, jego gdzieś może da się sprzedać, czy nie, no bo na pola rozrzucać cały czas to raczej e, no dosyć bardzo czasochłonne, też wiadomo, że e, rozsiewnik jest formą rozsiewacza, czyli no nie jest nam potrzebny tak naprawdę obornik wcześniej na pole, żeby to porozrzucać. Dobra i git, niech się znowu ładuje, <laughs> a my znowu lecimy, my znowu musimy lecieć. Piękna sprawa ta gra. No i fajnie, fajnie było właśnie, jakbyście napisali w komentarzach po prostu, no, no gdzie, czy jest, czy jest coś takiego. No ja w każdym razie nie widziałem nic, widziałem tam wie-, większy jeden, ale to, to taki, powiem wam szczerze, że to no za dużo to nie miało wspólnego z realnym graniem, żeby ten większy mieć. No i tak, no nie wiem, no nie mam pojęcia, jak to rozegrać wszystko, siano, słoma. Albo fajnie było, jakby był jakiś pracownik, no nie? E, że macie pracownika, który wam wszystko uzupełnia. To by, to by też było zajebiste, bo jednak takie coś jak do koni, bo jakby, ja, patrzcie, jakby nam jeszcze w ogóle doszło zajmowanie się koniami, czyli ujeżdżanie tych koni, no bo tam jedzenie to nie jest długo, e, czy tam dać wodę, ale zajmowanie się tymi koniami, takie jak właśnie jeżdżenie, to przecież my byśmy się, no nie wiem, nie, nie wyrobilibyśmy się, live'y są po dwie i pół godziny, ale my byśmy po prostu nie, no nie dałoby się tego ogarnąć, jeszcze dochodzi jakaś praca polowa. Naprawdę ta seria Będzie bardzo czasochłonną serią. Na live'ach na pewno dużo będziemy na niej grać. No też, też i budżet niedługo będzie duży, no bo jednak sprzedamy znowu te konie i z tych koni są duże takie mega pieniądze. Dobrze zrobiliśmy proporcje, zajebiście. Też i teraz łąkę trzeba będzie kosić, żeby było jeszcze więcej tego siana, jeszcze więcej słomy, czyli jakieś tam pokosy słomy trzeba będzie robić. Owsa też dosyć dużo idzie dla koników, no ale najbardziej tym upierdliwym zajęciem jest właśnie takie jak dzisiaj robimy, czyli e, zaję-, zajęcie stricte krowy po prostu. Tak w skrócie jakby bardzo powiedzieć. No, nadal się na zielono nie świeci. E, tutaj woda wejdzie jeszcze jedna bańka, także uzupełnienie wody to... Miejmy nadzieję, że to po prostu na długo starczy, że one nie będą żarły jakoś nie wiadomo ile tego T M R. E, też mają trochę siana nasypane, no ale siano nie zapewni im takiej wydajności jak właśnie, e, to nasze T M R. Też mleczko trzeba będzie sprzedać niedługo, ale to mleczko to jeszcze też jest kwestia jakiegoś odcinka, żeby zrobić faktycznie tych kursów dosyć dużo i poczekać na dobrą cenę mleka, bo też wiadomo, że za darmo, e, tego mleka nie oddam. A mleko aktualnie jest po <sighs> tysiąc siedemset w największym punkcie. Nie wiem, gdzie to nawet jest, ale po tysiąc siedemset. Czajcie to gdzieś tak za, za dwa, cho-, cho-, chociaż, chociaż za dwa. Ja nie mówię, że to jest jakiś nie wiadomo jaki próg, ale no przynajmniej te dwa, żeby zarobić, to już będzie dobrze. W ogóle byle jak podjeżdżam i tak mogę to wyładować, fajna sprawa. No i co? No i musimy teraz czekać, żeby to sobie elegancko się nam uzupełniło. Jest już, ja pierdzielę, już jest dwadzieścia trzy minuty odcinka, dwadzieścia trzy minuty robimy T M R, wodę, kupno krów, no to tam było chwila pierdzielenia się z tym. Czyli obrząd-, obrządki u zwierząt robimy dwadzieścia parę minut. Fa-, fajowo, no nie? Fajowo. A, już tyle wody, dobra, to uzupełnimy sobie od razu koników. E, to tak już przy okazji, no nie? No nie wiem, czemu takie ślady się robią. Teraz mi się nie robią takie ślady, czy to jest po prostu zależne od obciążenia, bo jeżeli ta beczka jest bardziej naładowana, to chyba więcej tego idzie, przynajmniej tak no realnie powinno się robić i chyba tak właśnie to działa. No tutaj akurat tej wody bardzo mało one potrzebowały, od razu sobie uzupełnimy tutaj, póki mam to naładowane, e, bo też i właśnie musiał gdzieś jechać i to... No nie wiem, gdzie to zresztą opróżnić tą wodę, widzicie? Zostało nam osiem procent, gdzieś to wyładujemy do, e, pewnie krów, bo to zapotrzebowanie jest dosyć duże, także raczej one zaraz to wypiją. E, szczególnie jak będziemy czas troszeczkę przyspieszali, żeby nam te uprawy bardziej urosły. No ja już będę zaczynał niedługo lecieć, e, w żniwa. Znowu będzie sprzedaż jakaś wielka rzepaku pewnie. E, niedługo zbliżamy się do pięćdziesiątego odcinka, czyli można powiedzieć jubileusz taki <laughs> lekki. Czyli w pięćdziesiątym odcinku będzie tylko i wyłącznie przedstawienie gospodarstwa, przedstawienie każdej maszyny, przedstawienie pól, przedstawienie Save'a całego i save będzie wydany do waszej dyspozycji. Także no liczcie, że te odcinki szybko się pojawią. Dzisiaj jest chyba czterdziesty siódmy nawet odcinek, także jeszcze dwa odcinki normalnej jakiejś tam pracy, jeden przedstawiający i zaczynamy dalsze prace na tym gospodarstwie. Ja już się z wami żegnam, pamiętajcie, żeby udostępnić ten film. No i co? No i do zobaczenia!